Posłuchaj, posłuchaj, powiem ci jedno, wygląda...
Jasiu, ledwo ze szpitala wyszedłeś, tam się nie sadź do niego.
Kapela, bo cię kurwa sztoczką wywiozę z tego
Dajcie powiedzieć, ty, stary,
Dokładnie, Jasiu, ty to
imprezy.
jesteś, jesteś, jesteś posklejany jak plastuś, wypierdalaj stąd, bo jeszcze ci liścia sprzedam, człowieku.
tam lepiej trzaśnij, naprawdę. Bo ci kulą przydzwonię, ty cymbale lewacki.
Słuchaj, wyglądasz jak plastuś taki posklejany, ty.
W ogóle coś wam powiem, słuchajcie.
Jesteś pierdolonym kłamcą i hipokrytą.
Miś ze śmietnika.
Zaraz, Ziemowit.
Skolim pozwolisz tylko, że coś powiem.
Mówiłeś, że kurwa ślub weźmiesz, takim jesteś katolikiem.
Ziemowit, zaraz ty, bo ty będziesz miał...
I co? Gdzie twój ślub? Gdzie?
Ty, ale to ty też się...
Taki byłeś dumny, że dziecko ochrzciłeś.
Dawaj, bagieta, wjeżdżaj!
Też się będziesz za księdza przebierał?
Elegancko! Jazda z kapelą! <laughs> Brawo! Kapela, kawał cwela, na ziemię i do domu, lewaku!
Ty, ale... Ty,
No co, jesteś pierdolonym hipokrytą po prostu.
Słuchajcie, dwa dni temu mu powiedziałem,
ale, jak, jak, słuchaj, mam do ciebie wstać? Naprawdę chcesz tego?
dwa dni temu...
Chcesz tego?
Tak, będziesz kalekę bił.
Chcesz, żebym wstał do ciebie? Kaleką ty jesteś emocjonalnym i intelektualnym człowieku. Jest z tobą źle, jesteś tak pokrzywiony.
Ty jesteś...
Grasz, słuchaj, grasz człowieka inteligentnego, a jesteś pokrzywiony.
Co jak...
Jesteś wykrzywionym, chorym człowiekiem.
Posłuchaj, ty lewacki
Jesteś chorym człowiekiem,
Tak, bo ty jesteś moim
pomiocie.
rozumiesz?
lekarzem. Ty chyba jesteś...
Nie, nie jestem lekarzem, popierdoleńcu, lecz się. Słuchaj, jest...
Tak, z czego mam się leczyć, przepraszam cię bardzo.
Na głowę się lecz. Najgorzej, że nie zdajesz sobie świadomości ze swojego problemu.
No, na, na jaką głowę? To ty jesteś kłamiesz, gadasz, że jesteś katolikiem, gadasz, że wierzysz w coś, a po prostu robisz cokolwiek, zupełnie co
Mam do ciebie wstać? Mam do ciebie wstać?
Ty, bo ci poprawi skolim i ta szczęka
innego, no. Jesteś zwykłym hipokrytą i
Ale my naprawdę mam do ciebie wstać?
wyleci.
kłamcą.
Mam do ciebie wstać? Chcesz tego?
Kapela, wypierdalaj stąd.
Kapela, bo szczęka poleci.
Odpowiedz, mam do ciebie wstać?
No, rób tak, jak Pan Jezus powiedział, tak jak,
Mam do ciebie wstać?
No to ładuj go w drugi policzek, ładuj
tak jak twoja religia ci każe.
Chcesz, żebym wstał do ciebie?
go tam, dawaj bagieta elegancko. Jakbym miał nogę zdrową, też bym pobiegł.
Bagieta.
Słuchajcie, dwa dni temu rozmawiałem z kapelą przez telefon i mówię do niego tak, ty debilu dostaniesz kulą. I przyszedł w kasku, autentycznie. Mówię, dostaniesz kulą w łeb tą do chodzenia. I w kasku przyszedł.
Ale cieszę, cieszę się, że teraz moja obecność trochę podgrzała temperaturę.